A co tam, idę za tak zwanym ciosem, bo chciałam Wam powiedzieć, skąd wzięło się to moje odważenie i dlaczego w ogóle postanowiłam zacząć mówić o ważnych dla mnie sprawach. W czerwcu byłam na kursie wspomnianej już wcześniej Soni Szamek-Karcz. Tam poznałam cudownych ludzi, bardzo inspirujących. Każda z tych osób czegoś mnie nauczyła, coś mi pokazała. Dalej się wspieramy, dalej się inspirujemy. I prawda jest taka, że gdyby nie one, to nie wiem, czy zdecydowałabym się na taki krok. Trzymam za siebie kciuki, żebym się nie poddała, żebym nie zwracała uwagi na komentarze, na opinie, bo to będzie zawsze. I dla mnie najważniejsze jest to, żebym nie oceniała siebie, a wszyscy są naszym lustrem, więc jeżeli ja nie będę oceniała siebie, to inni również mnie nie będą oceniać. W następnym filmie mam nadzieję, że opowiem Wam więcej o mojej pracy, albo opowiem Wam, jak w ogóle zaczęła się moja historia z rozwojem osobistym. To jeszcze zobaczymy. Trzymajcie się, do zobaczenia.